Parkuj tu, Alex! Hmm. Jestem detektyw Jason.
A ja detektyw Alex. Dzisiaj mamy Mercedesa.
A M G! Najszybszy policyjny wóz na świecie.
Lubię mój rower. Wow! Wow! Piłka! Jest bardzo fajna. Pa, pa! Mam naprawdę fajną piłkę.
Co ta kobieta robi?
Nie martw się. Może robić co chce.
Detektywi. Mam nadzieję, że mnie nie widzieli.
O nie! Stłukła szybę!
Hej!
Łapmy ją!
Szybko!
O nie!
Wracaj!
Jestem szybsza na moim rowerze.
Eee, jest za szybka.
Mam pomysł.
Jaki?
Do samochodu.
Szybko! W drogę!
Tak, łapmy ją!
O nie.
Alex, mamy mało paliwa.
Masz rację, musimy zatankować.
Alex, złapmy ją później.
Dobra, chodź. Pospieszmy się. O! Proszę bardzo.
Szybko, Alex, nie mamy czasu do stracenia.
Dobra, już kończę. Szybko w drogę. Gdzie ona może być?
Znajdźmy ją przez lornetkę.
Nie ma jej.
Znajdźmy ją jakoś. Na z buta chodźmy.
Dobry pomysł, Jason. Chodźmy, Jason.
Tak.
Jest! Udało mi się! Uciekłam! O! Au, upadek. I mój rower popsuty. Chyba muszę iść piechotą. Muszę znaleźć moją piłkę.
No, cze, hej, Jason.
Mamy ten rower, którym uciekła.
Masz rację, Jason.
Halo, baza, znaleźliśmy rower. Powtarzam, znaleźliśmy rower, mamy rower.
To szybko tędy szukajmy.
Dobra.
O. Widzę ją, Jason, patrz.
Też ją widzę.
Schowaj się. O, piłka. Rzućmy ją i może pójdzie po nią.
Moja piłka! Moja piłka! Mam ją z powrotem. Tak, moja piłka do nogi.
Mamy cię!
Nie.
Nareszcie cię dopadliśmy po długim czasie, bardzo długim. Hmm.
O nie.
Idzie pani z nami!
Tak, idziemy.
Nie chcę.
Musisz.
Chodź do więzienia. Tu jest twoje miejsce.
Nie chcę być w więzieniu.
Ale musisz.
Ale detektywi, zdarzył się wypadek. Nie chciałam tego zrobić.
Wypadek?
Tak.
U, nie wiedziałem.
Ja też nie. Wyjdź.
Czy mogę wyjść? Serio? Jej!
Proszę.
Tak! Przepraszam.
Czyli to był wypadek?
Tak, nie chciałam tego zrobić. Szanuję was, panowie.
W takim razie możesz iść.
Serio?
Tak.
Jej!
No, kolejna historia skończona.
Tak. Nie zapomnijcie subskrybować i widzimy się w następnym filmie. Pa! Jestem detektyw Jason.
A ja detektyw Alex. Jesteśmy najlepszymi detektywami.
Jesteśmy najlepszymi detektywami. Dobra, na patrol, Alex.
Chodźmy, Jason, dawaj.
Uciekłem z więzienia. Mam nadzieję, że mnie nie złapią.
Jason, czy widzisz tego gostka tam?
Tak, Alex, łapmy go. Hej, on powinien być w więzieniu.
Dawaj, dawaj. Mamy cię.
O nie, złapali mnie.
Powinieneś być w więzieniu.
Tak, bierzemy się do więzienia. O nie!
Dawaj. Chodź.
Nie chcę tam wracać! Cicho! Okej, Alex, w drogę!
Jadę.
Dawaj tu!
Hmm?
Nie chcę!
O, o, mój przyjaciel ma problem.
Dobra, właśnie. Właśnie, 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 szybko.
Już nie! Nigdy nie wyjdziesz!
Tak, prawda. Dobra, Jason, chodź, pójdziemy coś zjeść. O, zjemy coś.
Tak, robi się głodny. Muszę się stąd wydostać. Hej!
Telefon. Halo?
Hej, pomóż mi! Szybko!
Jasne, już pomogę.
Dobra robota, Alex.
Teraz mamy czas na przerwę. Dawaj.
No to czas na przerwę.
To.
Niezłe.
No, niezłe, niezłe.
Tędy, tędy, tędy! Tędy, tędy.
Możesz wyjść? Idziemy. Samochód już czeka.
Samochód wyłączony alarm?
Nasze Lambo! Zabierają je szybko! Ej, ej, stój!
No nie, zabrali nasze Lambo!
Wiem, co robić. Dawaj, Jason, za mną.
Więzienie też jest puste.
O nie. Dobra, Jason, znajdźmy ich. Tędy, chodź. Lecimy!
Znajdźmy ich! Stój! Widzisz ten plac?
Tak. Jedziemy. Czas na plac zabaw. To najlepszy dzień.
Dobra robota, partnerko!
Obiekt wykryty. Widzę ich, Jason. Są blisko.
Dobra, złapmy ich.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Rozdzielmy się.
Dobra, ty w prawo, a ja w lewo.
Tam są.
Teraz czekamy i łapiemy.
Hej, złota moneta! To mój szczęśliwy dzień. Zabiorę ją do auta.
Mam cię!
Nie. Nie znowu. To nie było zbyt bystre.
Mój plan zadziałał. Teraz wracasz do więzienia i oddawaj moją złotą monetę.
Dobra, przetoczę tą monetę i złapię ich. Trzy, dwa, jeden.
Złota moneta! Jestem bogaty!
Mam cię!
O nie, ma mnie!
Mój plan zadziałał, chodź.
Nie chcę! Wsiadaj!
Muszę. Niedobrze.
Masz za co chciałaś.
Do samochodu? I?
Hmm. Znowu!
No, tak to jest.
Chodźcie!
Wchodźcie, szybko, do więzienia.
Nie! Wypuść nas! Wypuść nas! A! Nie chcę być w więzieniu!
Dobra robota, Jason.
Dobra robota, Alex! Dzięki za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się podobał i zasubskrybujecie. No i pa pa!
Pa.